Nowy lider defensywy? Repke puka do kadry. Repke objawieniem Rakowa? Spodziewam się powołania. Olkowicz wybucha, progres dwudziestosześciolatka zmiażdży kadrę Urbana, koniec czekania na debiut? Raków Częstochowa rozbił Żylinę aż trzy zero w eliminacjach Ligi Konferencji. Do przerwy męka ze Słowakami, ale w drugiej połowie wyższy bieg bramki, które wstrząsnęły Europą. Jednym z najjaśniejszych punktów? Oskar Repke, dwudziestosześciolatek, który dołączył do medalików tego lata i zebrał pozytywne recenzje za występ. Widzimy, jak progresuje, wszedł do topu Ekstraklasy i robi różnicę. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, po transferze z klubu poprzedniego, na przykład pod Beskidzie lub innego, ale według stats, pięć meczów w Rakowie, dwie asysty, osiemdziesiąt pięć procent celnych podań, overperform w duelach defensywnych. Repke to Oskar, progres, Repke, jak mówi Łukasz Olkowicz. Przyjemnie się go ogląda, a jego wejście do drużyny to złoto dla Papszuna. Czy to objawienie zasługuje na kadrę Urbana? Bomba, bo w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku dostał pierwsze powołanie, a teraz po trzy zero ze Żyliną kibice szaleją. Olkowicz nie oszczędza pochwał, widzimy, jak progresuje. Wszedł do drużyny z topu Ekstraklasy i robi różnicę. Przyjemnie się go ogląda. Dla mnie to jest Oskar, progres, Repke. To skarb, bo Repke w Rakowie pokazuje klasę. W meczu ze Żyliną dominował w środku, wygrywał pojedynki, budował akcje stats z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dziewięćdziesiąt dwa procent celności podań, sześć wygranych duelów, kluczowa asysta. Dziennikarz przeglądu sportowego Onet dodaje paliwa, spodziewam się powołania dla niego. Czy od razu powinien znaleźć się w pierwszym składzie? Tu mam wątpliwości. Musimy zobaczyć więcej jego meczów na arenie międzynarodowej. To będzie dla niego dobry sprawdzian. Ekskluzywne, bo Repke to objawienie od debiutu w marcu po potencjalne miejsce w kadrze na wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Urban, nowy selekcjoner, szuka świeżości po kryzysie z Probierzem. Repke to idealny kandydat, z doświadczeniem w Ekstraklasie i progresem w Europie. Urban ma dylemat, czy powołać objawienie Rakowa? Nowy selekcjoner reprezentacji Polski, Jan Urban, staje przed trudnym wyborem. Wrześniowe mecze eliminacji do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przeciwko Holandii i Finlandii zbliżają się wielkimi krokami. I choć Urban ma do dyspozycji bardziej doświadczonych stoperów, to forma Oskara Repki stawia pytanie, czy warto zaryzykować? W marcu tego roku Repke otrzymał swoje pierwsze powołanie. Ale wtedy był raczej zapchaj dziurą.
Teraz? Teraz mówimy o realnym kandydacie do składu. Jego liczby mówią same za siebie: osiemdziesiąt dziewięć procent skuteczność podań, cztery i siedem dziesiątych wygranych pojedynków główkowych na mecz, zero błędów prowadzących do bramki w jedenastu występach. Eksperci z meczyki kropka p l mówią wprost, spodziewam się powołania. Ale czy Urban zaryzykuje i da mu debiut w wyjściowym składzie przeciwko takim potęgom jak Holandia? Reprezentacja potrzebuje świeżości, czas na odważne decyzje. Po rozczarowującym Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego i odejściu Probierza, kibice domagają się rewolucji. Nie tylko zmian na ławce trenerskiej, ale także w samej kadrze. Oskar Repka może być właśnie symbolem tej zmiany. Młody, nieprzegrany mentalnie, głodny sukcesów i bez kompleksów wobec rywali. Repke nie ma jeszcze na koncie setek meczów w reprezentacji, ale ma coś, czego brakuje wielu starszym: świeżość, dynamikę i chęć walki. To nie jest piłkarz na przeczekanie. To gracz, który chce walczyć. I to widać w każdym jego meczu. Raków Częstochowa, przykład systemowej spójności i zrozumienia gry defensywnej. Pierwszy wstęp, niepozorna siła ekstraklasy. Raków Częstochowa od kilku sezonów jest jednym z najstabilniejszych i najbardziej systematycznych klubów w ekstraklasie. Od momentu objęcia zespołu przez Marka Papszuna, klub przechodził metamorfozę, z outsidera do czołowego gracza na krajowym podwórku i uczestnika europejskich pucharów. Obecnie, mimo zmian w sztabie i transferach, Raków nadal wykazuje spójność taktyczną, szczególnie w organizacji gry obronnej, co czyni go idealnym źródłem kadr dla reprezentacji Polski. Drugie, dlaczego Raków to model dla kadry? Raków gra w systemie trzy cztery trzy lub trzy pięć dwa, który bazuje na bardzo dobrze zorganizowanej grze w defensywie i szybkich przejściach do ataku. Taki system może idealnie odpowiadać koncepcji Jana Urbana, który, jak pokazują jego wcześniejsze prace w Górniku Zabrze i młodzieżówce, preferuje elastyczność taktyczną, ale nie kosztem organizacji gry. Raków to nie tylko taktyka, to również kultura dyscypliny i odpowiedzialności pozycyjnej. Dla selekcjonera, który wciąż szuka stabilnych ogniw w defensywie, Raków to naturalna baza rekrutacyjna. Trzeci Oskar Repka, defensor z przyszłością w kadrze? Oskar Repka to zawodnik, który w meczu przeciwko Żylinie nie tylko odegrał kluczową rolę w zachowaniu czystego konta, ale również imponował spokojem, ustawieniem i agresją w odbiorze. Jego gra przypomina nieco styl Kamila Glika z najlepszych lat, silny fizycznie, pewny w pojedynkach jeden na jednego, ale także potrafiący wyprowadzać piłkę. W meczu Rakowa w eliminacjach Ligi Konferencji Repke wygrał osiemdziesiąt trzy procent pojedynków fizycznych. Zanotował dziewięćdziesiąt jeden procent celnych podań, z czego dwadzieścia pięć procent do przodu.
Wykonał pięć przechwytów i sześciu udanych interwencji. Tego typu statystyki i stabilność mogą być bezcenne dla reprezentacji Polski, która od dawna szuka obrońcy mogącego w przyszłości zastąpić takich graczy jak Bednarek czy Kiwie, zawodników, którzy w ostatnich miesiącach nie prezentują stabilnej formy w klubach. Czwarte dopasowanie do obecnego systemu Urbana. Urban zapowiada odejście od przestarzałego czwartego do czwartego lutego, eksperymentuje z trzema środkowymi obrońcami. Repkę jako stoper prawonożny, który może grać zarówno jako środkowy, jak i półprawy w trójce, pasuje idealnie. Dodatkowo Repke zna pressing wysokiego i średniego bloku, stosowanego przez Papszuna, jest przygotowany fizycznie do intensywnych meczów, grał dziewięćdziesiąt minut w ostatnich ośmiu spotkaniach Rakowa, potrafi grać w systemie z wahadłowymi, co może ułatwić Urbanowi integrację go z graczami takimi jak Zalewski czy Frankowski. Piąte korzyści dla kadry z powołań z Rakowa. Raków jako zespół gra bardzo kolektywną piłkę, co jest wartością samą w sobie dla kadry narodowej. W przeciwieństwie do zawodników z Serie A czy Premier League, którzy grają często w bardzo odmiennych systemach, piłkarze Rakowa są łatwiej adaptowalni, bo na co dzień funkcjonują w środowisku, które wymaga taktycznej dyscypliny i zrozumienia. Urban powinien rozważyć nie tylko Repkę, ale i innych. Zoran Arsenić, kapitan Rakowa, przywódca defensywy. Ben Lederman, środkowy pomocnik z wizją. Dejan Sorescu, wahadłowy, mogący grać po obu stronach. Szóste podsumowanie, czas na kolejnych z Ekstraklasy. Raków pokazuje, że polska piłka klubowa potrafi produkować graczy gotowych na grę w kadrze pod warunkiem, że selekcjoner postawi na system, a nie tylko indywidualności. Oskar Repke to nie jest nazwisko, które rozpala tłumy jeszcze. Ale to może być zawodnik, który da kadrze spokój i jakość tam, gdzie jej brakuje najbardziej, w centrum obrony. Raków pokazuje, że polska piłka klubowa potrafi produkować graczy gotowych na grę w kadrze pod warunkiem, że selekcjoner postawi na system, a nie tylko indywidualności. Oskar Repke to nie jest nazwisko, które rozpala tłumy jeszcze. Ale to może być zawodnik, który da kadrze spokój i jakość tam, gdzie jej brakuje najbardziej, w centrum obrony. Złoto finałowe, wizja chwały. We wrześniu biało-czerwoni rozegrają dwa bomby, najpierw wyjazd z Holandią, czwartego września, potem dom z Finlandią, siódmego września. Jeśli Repke dostanie powołanie, to rewolucja Urban może postawić na progres w środku, obok Zielińskiego czy Maderę, budując drużynę na awans do M S dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Od męki w pierwszej połowie ze Żiliną po deklasację trzy zero Repke to klucz, bo jak mówi Olkowicz, robi różnicę.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, po pierwszym powołaniu w marcu i wywiadzie dla Meczyki, gdzie Repke mówił o marzeniach o kadrze, to czas na debiut. Od objawienia w Rakowie do gwiazdy kadry, Polska wstaje, Urban debiutuje z Repką w składzie. Czy Oskar Repke jest gotowy na kadrę? To pytanie, które dziś zadają sobie kibice, dziennikarze i być może sam Jan Urban. Czy zawodnik z kilkunastoma meczami w Ekstraklasie poradzi sobie z Memphisem Depayem czy Joel Pohjanpalą? Może nie od razu. Ale jeśli nie teraz, to kiedy? Futbol to nie tylko liczby. To także moment. A moment Repki właśnie nadszedł.